W dzisiejszym Crypto News o rynku niemieckim, a konkretnie o funduszach inwestycyjnych z tego kraju, które będą mogły legalnie od dzisiaj inwestować w kryptowaluty, potencjalnie mogą na ten rynek przyprowadzić czterysta piętnaście miliardów dolarów. Opowiemy również o kłopotach Tethera, czyli stablecoina U S D T, o Amazonie, który zdementował ubiegłotygodniowe informacje, jakoby miałby wprowadzić płatności B T C. Opowiemy również o największej giełdzie Binance, która chce być uregulowana globalnie. Przypomnę Wam również o tym, co ma się wydarzyć czwartego sierpnia, czyli już za dwa dni na Ethereum. Oczywiście jak zawsze przyjrzymy się również danym onchain oraz wykresowi Bitcoin do U S D T. Witam Was na kanale Crypto Podróże w kolejnym poniedziałkowym Crypto News, w którym przekażę Wam najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Jeżeli jesteście na moim kanale po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj o kryptowalutach, o pieniądzach, o podróżach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji oraz dzwoneczka, tak aby nie opuścić kolejnych nagrań w przyszłości. I z tego miejsca przypominam, pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, a wszystko, co usłyszysz w tym nagraniu, ma jedynie charakter informacyjno-edukacyjny. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Po ubiegłotygodniowych wzrostach mamy widoczne, zdrowe odreagowanie na całym rynku. Jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, spada, kapitał chętnie przelewa się do altów, co jest mega dobrym znakiem. Dzisiaj za jednego bitcoina musimy zapłacić trzydzieści dziewięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt cztery dolary. Jeżeli chodzi o Ethereum, jego cena to dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt cztery dolary. Najwięksi wygrani w tym tygodniu jest to Quant, ponad siedemdziesięcioprocentowy wzrost, Thorchain ponad czterdzieści siedem procent i mamy tutaj również sześć kryptowalut tokenów, które zanotowały ponad dwudziestoprocentowy wzrost. Najwięksi przegrani w tym tygodniu, którzy zanotowali dwucyfrowe spadki, jest to Telcoin, ThetaFuel oraz Internet Computer. Ubiegłotygodniowe wzrosty na Bitcoinie idą w parze, jak widzicie, z nastrojami na rynku. W tym momencie jest on neutralny w porównaniu do ubiegłego tygodnia, gdzie mieliśmy obawy na rynku, jest dużo, dużo lepiej. Przejdźmy teraz na wykres Bitcoin do U S D T interwał miesięczny. Zobaczcie, świeczka miesięczna zamknęła nam się tutaj na wysokim poziomie ponad czterdzieści jeden tysięcy dolarów, co jest fajnym byczym sygnałem. Zejdźmy teraz jeden interwał niżej, musimy sprawdzić, jak zamknęła nam się ta świeca tygodniowa i zobaczcie, pomimo dużych wzrostów, nawet w okolice czterdziestu dwóch tysięcy sześciuset dolarów, nie udało nam się zamknąć tej świecy powyżej czterdziestu dwóch tysięcy, co byłoby kolejnym byczym sygnałem. Natomiast to, co cieszy, to fakt, iż zamknęliśmy się ponad tą białą linią, czyli silnym oporem, który w przeszłości stanowił barierę nie do przejścia. Zobaczcie, w tym miejscu, w tym miejscu, tutaj ponownie, tutaj ponownie silny opór. Dalej możemy iść tutaj kilkukrotnie. Ta linia stanowiła ogromny opór nie do przejścia.
Dwukrotnie cena reagowała dużymi spadkami, jak widzicie, po napotkaniu tego oporu. Raz mieliśmy taką sytuację w tym miejscu, drugi raz tutaj mieliśmy spadki po tym, jak cena nie mogła przebić skutecznie tą linię oporu, natomiast tym razem nam się udało zamknąć tą świeczkę tygodniową nad tą linią, co jest fajnym sygnałem. I teraz musimy obserwować kolejne tygodnie, byczym sygnałem będzie sytuacja, w której cały korpus świecy zamknie się właśnie nad tym oporem, tak, czyli okolice czterdziestu do czterdziestu dwóch tysięcy dolarów. Jeżeli będziemy mieli tutaj tą świecę, trochę brzydko to narysowałem, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, czyli jak mamy tutaj tą świecę otwarcie, tak, czyli w tym miejscu i zamknięcie tutaj, to jeżeli taką sytuację będziemy mieli, czyli otwarcie i zamknięcie powyżej tej linii, no to to będzie fajny byczy sygnał, jeżeli kolejne świece będą nam się tutaj otwierały powyżej tego oporu, który kiedyś stanowił barierę, tak jak mówię, nie do przejścia. I teraz zejdźmy na interwał dzienny, czyli każda pojedyncza świeczka jest to okres jednego dnia i tutaj od razu przypomina nam się sytuacja, którą rysowaliśmy w Crypto News dziewiętnastego lipca, czyli sprzed dwóch tygodni. Mówiliśmy wówczas o tym, jak może zachować się cena, jeżeli spełnią się określone warunki i mieliśmy narysowaną opcję na spadki, jak i na wzrosty. Oczywiście można się z tego śmiać i mówić, zawsze wykres idzie albo do góry, albo w dół, tak, zawsze idzie w prawo i tak dalej, i tak dalej. Natomiast czy to negujemy, czy się z tego śmiejemy, czy nie, warto mieć zawsze przygotowane dwa scenariusze, co jeżeli cena pójdzie w dół i co jeżeli cena pójdzie w górę, ponieważ dzięki temu wiemy, jaką ewentualnie mamy podjąć decyzję. No i tutaj zobaczcie, cena poszła idealnie tak, jak obstawialiśmy. Co jest ważne, po drodze udało jej się przebić kilka silnych oporów, zarówno M pięćdziesiąt, M dwieście. Cena wyszła powyżej czterdziestu tysięcy dolarów i tak jak obstawialiśmy, obecnie notuje korektę. Tutaj również możemy zauważyć, że po wybiciu M dwieście mieliśmy jej retest w tym miejscu, zobaczcie. I jest to dla nas bardzo dobry znak, ponieważ cena wytrzymała i dalej odbiła się ku górze. Teraz mamy ponowny retest tego poziomu wsparcia. Jeżeli chodzi o to, gdzie ewentualnie możemy spaść, jeżeli chodzi o cenę Bitcoina, ja Wam tutaj narysuję. Jest to ten obszar, zobaczcie. Czyli jeżeli chcielibyśmy rozkładać sobie siatkę zleceń zakupu Bitcoina, można to robić właśnie w tych momentach, tak? Tutaj można ustawić jedno zlecenie i tutaj drugie. Tak naprawdę, aby być dokładnym, możemy sobie ten obszar pociągnąć troszeczkę niżej, tutaj do tego naszego dawnego oporu, to jest ta biała linia, ja Wam tutaj przybliżę, zobaczcie. Czyli ewentualne zakupy możemy sobie robić na wysokości M dwieście, jeżeli ona nie wytrzyma, dalej możemy zlecić do M pięćdziesiąt, no ewentualnie tutaj w okolice trzydziestu sześciu tysięcy dolarów. W mojej opinii takie spadki są zdrowe, potrzebne na tym rynku, ponieważ zobaczcie, mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć dni pod rząd, kiedy mieliśmy wzrosty, jeżeli chodzi o Bitcoina, wszystkie świeczki mieliśmy na zielono, w moim przypadku na żółto, więc takie odreagowanie po prostu musiało prędzej czy później przyjść. I teraz po tej korekcie, po tych spadkach, po ewentualnej akumulacji kilkudniowej, to co chcemy zobaczyć jest to zamknięcie się świecy dniowej powyżej poziomu czterdziestu dwóch tysięcy dolarów, najlepiej całym korpusem, ponieważ później mamy otwartą drogę bez żadnych znaczących oporów aż do poziomu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. I żeby była jasność, pamiętajcie, że jesteśmy na interwale dziennym. Przypominam, każda pojedyncza świeczka jest to okres jednego dnia, a więc może potrwać to kilka dni, jak nie dłużej, zanim zobaczymy takie ewentualne wzrosty. Czyli pierwszy target czterdzieści dwa tysiące dolarów, zamykamy tam świecę, no i później już mamy otwartą drogę, tak jak mówię, do pięćdziesięciu tysięcy dolarów. I jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, zobaczcie, jak fajnie zawróciła nam tutaj E M A pięćdziesiąt, idzie teraz w kierunku E M A dwusetki i jeżeli się przetną, pojawi się na wykresie Golden Cross, co będzie kolejnym byczym sygnałem i impulsem do wzrostów. Przejdźmy teraz do danych onchain. Mówiłem Wam o powracającym optymizmie na rynek B T C, więc dziwić nie może fakt, że zwiększyliśmy aktywność nowych użytkowników aż o trzydzieści procent z dwustu pięćdziesięciu tysięcy do trzystu dwudziestu pięciu tysięcy nowych użytkowników każdego dnia. Powtórzę raz jeszcze, trzysta dwadzieścia pięć tysięcy nowych użytkowników każdego dnia na rynku Bitcoina. Ostatnio taka sytuacja na rynku miała miejsce w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku. Wówczas za jednego bitcoina płaciliśmy około jedenaście tysięcy dolarów, po czym nastąpiły oczywiście naturalne wzrosty. Jeżeli mamy tyle nowych użytkowników, wzrosty prędzej czy później muszą się pojawić, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę to, jak mało bitcoinów mamy na giełdzie, o czym za chwilę opowiem. No i kolejna taka sytuacja miała miejsce listopad, grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Wówczas za jednego bitcoina płaciliśmy około osiemnaście tysięcy dolarów, co stało się później, dobrze wiecie. I tutaj mamy właśnie ten wykres onchain, na którym doskonale widać, jak ogromne ilości bitcoinów znikają z giełd kryptowalutowych, czyli wieloryby, milionerzy, miliarderzy kupują bitcoina, zaopatrują się w niego, odkupują prawdopodobnie od słabych rąk, znaczy na pewno od słabych rąk tych, co się bali, że te spadki będą jeszcze dużo większe. No i te sto czterdzieści osiem tysięcy bitcoinów wypłynęło na zewnętrzne portfele. I tutaj mamy kolejne, bardziej aktualne informacje. sto pięć tysięcy jedenaście bitcoinów o wartości czterech, ponad czterech przecinek trzy biliarda dolarów w przeciągu ostatnich tylko czterech dni znikło z giełd kryptowalutowych. Mówię w cudzysłowie znikło, czyli zostały przelane na zewnętrzne portfele wielorybów. A jeżeli chodzi o łączną ilość bitcoina na giełdach, spadła ona poniżej dołka z kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Zobaczcie, praktycznie w tym samym miejscu się znajdujemy co w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku, jeżeli chodzi o ilość bitcoinów na giełdach, co pokazuje, że kryzys płynności bitcoina na giełdach trwa w najlepsze i w perspektywie kilku miesięcy jest to znak jak najbardziej byczy. I jeszcze na koniec, zanim przejdziemy do informacji ze świata kryptowalut, pokażę Wam ciekawą informację, którą udostępniłem na moim Twitterze. Zobaczcie, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku tyle samo osób używało internet, co teraz posiada w swoim portfelu bitcoina, czyli około stu czternastu milionów. I warto dodać, że dużo szybciej ta liczba rośnie w przypadku bitcoina. I teraz pojawia się pytanie, czy to dużo, czy to mało. Jeżeli chodzi o mnie, to świadomie zacząłem używać internetu gdzieś tak w okolicach dwutysięcznego, dwa tysiące pierwszego roku, więc jeżeli porównując to do kryptowalut, no to taki Dominik zacznie interesować się kryptowalutami dopiero gdzieś za trzy cztery lata, a na tym rynku jest to szmat czasu. Ok, a teraz czas na informacje ze świata kryptowalut. Rynek niemiecki otwiera się właśnie dzisiaj na kryptowaluty. Fundusze inwestycyjne będą mogły wprowadzić na ten rynek aż czterysta piętnaście miliardów dolarów. drugiego sierpnia, czyli dzisiaj, w Niemczech w życie wchodzi prawo umożliwiające funduszom inwestycyjnym trzymanie kryptowalut. Dzięki temu na rynek kryptowalut mogą wpłynąć inwestycje o wartości przekraczającej nawet czterysta piętnaście miliardów dolarów. Począwszy od drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku niemieckie fundusze inwestycyjne będą mogły przechowywać do dwudziestu procent swoich aktywów w kryptowalutach, prawdopodobnie przygotowując grunt pod szerszą adopcję bitcoina i innych aktywów cyfrowych przez krajowe fundusze emerytalne. Jak donosi Bloomberg, nowe prawo zmienia stałe zasady inwestowania dotyczące Special Funds, jeżeli źle wymawiam, poprawcie mnie w komentarzach, znanych również jako fundusze specjalne, które są dostępne tylko dla inwestorów instytucjonalnych, takich jak fundusze emerytalne i firmy ubezpieczeniowe. Special Funds zarządzają obecnie aktywami o wartości około dwóch przecinek jeden biliona dolarów, jeden przecinek osiem miliona euro. Tim Krautzmann, który pracuje dla niemieckiego Stowarzyszenia Funduszy Inwestycyjnych, powiedział Bloombergowi, że większość funduszy prawdopodobnie pozostanie początkowo znacznie poniżej dwudziestu procent, ale tak naprawdę oni nie muszą na samym początku wchodzić z całym tym kapi-, kapitałem czterystu piętnastu miliardów dolarów. Wystarczy, że dziesięć procent tej sumy wpłynie na rynek kryptowalut, ba, nawet jeden procent tej sumy, czyli około czterech miliardów dolarów, jeżeli za tą sumę zakupią bitcoina, będzie na pewno widać to na wykresach. Nowe prawo, które zostało przyjęte na początku lipca, stanowi ważną ewolucję w sposobie, w jaki niemieccy pracodawcy zarządzają zasobami cyfrowymi. Niemiecki Federalny Urząd Nadzoru Finansowego, lepiej znany jako BaFin, nadal wzywa do ostrożności w odniesieniu do inwestowania w aktywa cyfrowe. Jednocześnie organ nadzoru finansowego zachęca do innowacji opartych o blockchain. Ostrzega, bo taka jest jego rola, a jednocześnie widzi ogromne możliwości właśnie w blockchainie i kryptowalutach. Jestem bardzo ciekawy, jakie kolejne kraje pójdą w ślad za Niemcami, ponieważ jest to coś, co trzeba naśladować. Na tym się zrobi po prostu ogromne pieniądze. Przynajmniej ja tak uważam. Dalej przyjrzyjmy się zarzutom Bloomberga wobec Tethera, czyli tak zwanego stablecoina U S D T. Według informacji Bloomberga szefowie Tethera, czyli U S D T, mają zostać objęci śledztwem kryminalnym. Tether odpowiedział na zarzuty popularnej agencji prasowej i określił jej artykuł w tej sprawie jako zwykły clickbait. W swoim artykule agencja prasowa, powołując się na trzy anonimowe źródła, poinformowała, że szefowie Tethera znaleźli się w trudnej sytuacji, ponieważ amerykańscy śledczy mają zamiar sprawdzić, czy nie dopuścili się oni oszustw finansowych. Firma błyskawicznie zareagowała na wiadomość, która została rozpowszechniona przez wiele serwisów informacyjnych. Według przedstawiciela Tethera są to zarzuty sprzed wielu lat. W dodatku firma od dawna ma współpracować z Departamentem Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych oraz innymi istotnymi organami. Problemy z Tetherem mogą mieć ogromny wpływ na całą branżę kryptowalut, szczególnie że jest to obecnie najpopularniejszy stablecoin, cyfrowa waluta, której kurs powiązany jest z dolarem amerykańskim jeden do jednego.
Stablecoiny pozwalają inwestorom zabezpieczyć zyski i wyjść z kryptowalut w momencie, w którym spodziewają się spadków cen. Według CoinGecko kapitalizacja rynkowa Tethera wynosi sześćdziesiąt dwa miliardy czterysta osiemnaście milionów dolarów. Biorąc pod uwagę to, że wielu inwestorów przechowuje w nim swoje oszczędności, jakiekolwiek problemy stablecoina mogłyby wywołać dużą panikę na rynku i narazić inwestorów na straty. Jednocześnie Tether jest trzecią co do wielkości kryptowalutą. W artykule Bloomberg podkreśla, że problemy firmy mogłyby zachwiać rynkiem kryptowalut na całym świecie. To dziwić nie może, bo widzimy, jaka tu jest ogromna suma w Tetherze. Na stronie Tethera oczywiście pojawiła się odpowiedź na artykuł Bloomberga. Bloomberg opublikował artykuł bazujący na niepotwierdzonych źródłach i zarzutach sprzed lat, który został stworzony w celu wygenerowania kliknięć. Wysiłki te mające na celu zdyskredytowanie Tethera nie zmieniają naszej determinacji, aby pozostać liderem społeczności krypto. Pokazuję Wam te informacje dotyczące problemów Tethera i nieważne, czy one są prawdziwe, czy też nieprawdziwe. Chcę Was uczulić na to, aby dywersyfikować ryzyko związane z trzymaniem swojego kapitału w stablecoinach. Warto sobie podzielić taki kapitał na kilka stablecoinów, przykładowo U S D T, B U S D, U S D C. Jest naprawdę kilka na rynku takich znaczących, w których można trzymać kapitał, nie wychodząc z rynku kryptowalut. A trzymając swój kapitał w kilku stablecoinach ograniczamy ryzyko utraty całości takiej kasy w razie problemów jednego z nich. Jeżeli widzieliście mój ubiegłotygodniowy Crypto News, to na pewno pamiętacie, wspominałem o tym, że Amazon ma wprowadzić płatności w Bitcoinie, natomiast zdementowali oni te pogłoski. Rzecznik prasowy Amazona zdementował plotki związane z tym, że lider e-commerce zacznie niebawem przyjmować płatności w Bitcoinie. Jednocześnie potwierdził, że firma jest zainteresowana kryptowalutami. Czyli mówią nie, ale jednocześnie coś tam na zapleczu robią, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Tak jak Wam wspominałem w ubiegłym tygodniu, ewentualne wprowadzenie płatności w Bitcoinie przez giganta e-commerce na pewno przyspieszyłby adopcję Bitcoina na świecie i miałby pozytywny wpływ na jego kurs. A można być tego w zasadzie pewnym, widząc to, co działo się w przeszłości, jeżeli chodzi o firmę Tesla, kiedy zaczęła akceptować Bitcoina, co stało się z jego ceną. Wciąż jednak jest nadzieja, że w przyszłości taka opcja zostanie wprowadzona. Zgodnie ze słowami rzecznika skupiamy się na sprawdzeniu, jak mogłoby to wyglądać dla klientów robiących zakupy w Amazon. Także podsumowując, na tą chwilę Amazon mówi nie, ale też nie wyklucza takiej możliwości w przyszłości. No i teraz news dotyczący wszystkich osób, które używają na co dzień giełdy Binance, jednej z największych giełd na świecie. Chce ona być uregulowana globalnie. Podczas konferencji prasowej szef Binance Zhao zadeklarował, że giełda zwiększa wysiłki w kierunku uregulowania swojej działalności we wszystkich zakątkach świata. C E O Binance powiedział, że będą dostosowywać się do nowych przepisów tak, aby jak najlepiej służyć swoim użytkownikom. Rozpoczęli już proces uzyskiwania licencji i zgód tam, gdzie istnieją już ramy prawne umożliwiające wymianę kryptowalut. Zhao zadeklarował, że taka praca jest już wykonywana w Azji i na Pacyfiku, w Ameryce Łacińskiej, Europie na Bliskim Wschodzie i w Afryce. Dodał również, że będą aktywnie współpracować z regulatorami w miarę wprowadzenia bardziej specyficznych ram kryptowalut. Na koniec wyznał, że Binance jest gotowa i chętna do współpracy z globalnymi regulatorami, aby znaleźć najlepszy sposób na ustanowienie uczciwych reguł gry. Ochrona konsumentów jest ważna dla nas wszystkich. Jeżeli chodzi o mnie, ja osobiście nie boję się o giełdę Binance. To, że musi być uregulowana, było to kwestią czasu. Tak naprawdę każdy z nas musi się weryfikować na giełdach i to, czy zrobimy to prędzej czy później, dla mnie nie ma to aż takiego znaczenia. Zarabiasz na kryptowalutach, płać podatki, a nie będziesz miał się czego obawiać. A jeżeli jest to dla Ciebie problem, znajdź sobie zdecentralizowaną giełdę, tam rób swoje zakupy, zarabiaj na krypto i ukrywaj się całe życie. W poprzednim Crypto News mówiłem Wam również o tym, ile giełda Binance generuje zysku, jaką ilość B N B spaliła właśnie za dwadzieścia pięć procent czy tam dwadzieścia procent swoich zysków kwartalnych. Była to ogromna kwota, ponad trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów, o ile dobrze pamiętam, zawsze sobie możecie wrócić do poprzedniego Crypto News i sprawdzić, dlatego nie uważam, żeby Binance w przyszłości miała mieć jakieś problemy. Jeszcze raz to powtórzę, sama giełda, cały ekosystem, blockchain Binance'a, firmy, które kupiła takie jak CoinMarketCap, portfel Trust Wallet, kryptowaluta Swipe, czy zdecentralizowana giełda PancakeSwap i wiele, wiele innych podmiotów. To wszystko sprawia, że ten ekosystem jest tak potężny, że ja osobiście o giełdę Binance się nie obawiam. I kolejna ważna informacja, już za dwa dni, czwartego sierpnia, będziemy mieli update na blockchainie Ethereum E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć. Jest to kluczowa aktualizacja Ethereum, która stanowi część londyńskiego hard forka blockchaina. E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć między innymi wprowadzi opłatę za gaz przy każdej transakcji na Ethereum. Oczekuje się, że ułatwi to ustalenie ceny transakcji. Obecnie użytkownicy muszą złożyć ofertę i często przepłacają za gaz. Kolejną rzeczą będzie spalanie opłaty, która będzie również działać jako wykup, który zmniejszy podaż Ethereum. I w praktyce ma to wyglądać w ten sposób: jeśli sieć zauważy wystarczającą aktywność, wskaźnik spalania może przewyższyć emisję, czyniąc Ethereum aktywem deflacyjnym. Powszechnym błędnym przekonaniem E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć jest to, że może obniżyć opłaty za gaz w sieci, chociaż powinno to nieco złagodzić koszty korzystania z sieci. Oczekuje się, że rozwiązania warstwy drugiej i ukończenie Ethereum dwa zero będą miały większy wpływ na opłaty za gaz. Czyli mówiąc krótko, po tym update'cie E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć, który będzie miał miejsce czwartego sierpnia, czyli za dwa dni, nie możemy spodziewać się rewelacji, jeżeli chodzi o opłaty na blockchainie Ethereum. Dopiero wejście w życie Ethereum dwa zero może poprawić tą sytuację. Wszystkich tych zmian można się spodziewać końcem tego roku lub początkiem przyszłego. Jeżeli zapytacie, czy takie zdarzenie może mieć pozytywny wpływ na cenę Ethereum, odpowiedź brzmi oczywiście, że tak, natomiast trzeba mieć z tyłu głowy, że coś może pójść nie tak i takie zagrożenie zawsze istnieje. Natomiast ta zmiana jest przygotowywana bardzo długo, testowana, więc ryzyko jest moim zdaniem bardzo małe. Kolejna informacja dotycząca Ethereum, tym razem pochodząca z Indii. Kraj ten wprowadza rozwiązania na Ethereum, aby weryfikować autentyczność certyfikatów studenckich. I jak pamiętacie z moich poprzednich cryptonews, z jednej strony Indie chcą zdelegalizować kryptowaluty, z drugiej zaś implementują tą technologię w swoim kraju Zawsze Wam powtarzam, przesiewajcie takie informacje przez swoje sito, weryfikujcie je, bo to, że dany kraj wypuszcza jakieś negatywne informacje dotyczące kryptowalut, nie musi oznaczać, że tak faktycznie jest ich zdaniem. Kolejny wielki zainteresowany kupnem bitcoina, a konkretnie menadżer Golden Tree, który zarządza czterdziestoma pięcioma bilionami dolarów. Moim zdaniem takich informacji w necie będzie się pojawiać coraz więcej, coraz śmielej mówią o tym, że chcą kupować bitcoina i inne kryptowaluty. Wierząc informacjom, saudyjski gigant paliwowo-chemiczny, jedna z trzech największych firm na świecie, chce wydobywać bitcoina. Jeżeli informacje się potwierdzą, na rynku nagle pojawi się potężny gracz Saudi Aramco, nie tylko odpowiada za jedną dziesiątą światowego zaopatrzenia na ropę naftową, ale również uważana jest za drugą lub trzecią co do wielkości firmy na świecie. Chociaż Saudi Aramco nie cieszy się wśród inwestorów tak dużą popularnością i nie budzi takich emocji jak Apple czy też Google, to już w dwa tysiące dziewiętnastym roku pojawiły się informacje, że zysk wypracowany przez saudyjski koncern był większy niż połączone przychody Apple, Google i ExxonMobil. Co ciekawe, były to pierwsze szczegółowe informacje na temat spółki od końca lat siedemdziesiątych. Wtedy też wielu analityków uznało Saudi Aramco za najbardziej dochodową firmę na świecie. Jeżeli wiadomości o zainteresowaniu Saudi Aramco wydobyciem kryptowalut się potwierdzą, to może to mocno namieszać na rynku. Informacje na ten temat pochodzą od brazylijskiego przedsiębiorcy zajmującego się kopaniem bitcoina Raya Nassera. Poinformował on, że prowadzone są negocjacje z Aramco. Cała czarna ciecz, która wydobywa się na pustyni, pochodzi z tej firmy. Spalony gaz, którego nie używają, wystarczy do zasilenia nawet połowy sieci bitcoin. Wow. Przyjmuje się, że w skali globalnej nawet pięć procent gazu idzie na straty, ponieważ jest to produkt uboczny przy wydobyciu ropy. Jeżeli więc Saudi Aramco rzeczywiście znajdzie sposób na to, jak go wykorzystać i wejdzie w branżę wydobycia bitcoina, szybko może odzyskać pierwsze miejsce na liście największych firm na świecie. Kolejny byczy news, jeżeli się potwierdzi, no to naprawdę, tak jak mówię, może zamieszać na tym rynku. I tutaj jako ciekawostka Rosyjskie Państwowe Muzeum Ermitażu wyemituje swoje N F T. Rosyjskie Muzeum Państwowe w Petersburgu nawiąże współpracę z giełdą Binance, co pozwoli stokenizować dzieła takich artystów jak Monet, Van Gogh oraz Da Vinci. I tutaj mamy kolejny przykład, że z giełdą Binance chyba wszystko jest w porządku, skoro Rosyjskie Muzeum chce z nimi współpracować. Obrazy z kolekcji Państwowego Muzeum Ermitażu w formie N F T trafią pod koniec sierpnia na aukcję, gdzie każdy zainteresowany będzie mógł spróbować wylicytować cyfrową wersję słynnego dzieła. Binance nie przestaje rozwijać swojej nowej platformy N F T, w dodatku firma stara się zapewnić kolekcjonerom jak najbardziej zróżnicowaną ofertę, co widać również po kategoriach cyfrowych przedmiotów kolekcjonerskich: Premium, Maestry Box, Arts, Sports, Entertainment, Gaming, Collectible, e-Sports oraz N F T for Good. Po tym jak Legia Warszawa nawiązała współpracę z Binance, o czym mówiłem Wam na moim kanale w jednym z filmów, przyszedł czas na dzieła cenionych malarzy. Dzięki współpracy z Ermitażem, jednym z największych muzeów na świecie, na platformie Binance N F T pojawią się między innymi Madonna Lita Leonardo da Vinci, narożnik ogrodu Montgeron Claude'a Moneta, Bzy Vincenta van Gogha i jeszcze kilku mniej dla mnie znanych artystów. Ja na pewno sprawdzę, w jakiej cenie wypuszczą te obrazy i w jakiej cenie zostaną sprzedane. Na pewno dam Wam o tym znać. A jeżeli chodzi o tokeny N F T, które na rynku obecnie mamy, zobaczcie, jeden z cyberpunków ostatnio został sprzedany za dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt Ethereum. Pomnóżmy sobie wartość Ethereum, około dwa tysiące sześćset razy dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt Etherów, pięć milionów osiemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów za takie coś. O, takie, takie coś. Czyli jak trafimy na fajne N F T, odczekamy jakiś czas, to z czasem może okazać się, że jego wartość będzie naprawdę oszałamiająca. Taki jakiś tam hipek. Zobaczcie, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt etherów. Niesamowite. O tym, że Visa od dłuższego czasu współpracuje, yy, z firmami kryptowalutowymi już wiemy. Teraz Mastercard nie chce tego tortu oddać całości, chce troszeczkę również zachapać dla siebie. Mastercard chce ułatwić płatności kryptowalutowe. Wynika to oczywiście z tego, że przybywa użytkowników kryptowalut, a wielu z nich chce mieć możliwość płacenia kartą w ulubionych sklepach bez konieczności wychodzenia do fiatów. Według badań Mastercard nawet dwie trzecie młodych osób zamierza używać kryptowalut. Nic więc dziwnego, że nawet w obliczu licznych problemów, z jakimi ostatnimi czasy musi mierzyć się giełda Binance, najwięksi dostawcy usług płatniczych wciąż chcą mieć dostęp do ogromnej bazy klientów. Zresztą Visa i Mastercard potwierdziły kontynuację współpracy z Binance mimo obaw regulacyjnych. Wiedzą, że prędzej czy później Binance będzie uregulowana, a oni chcą kontynuować współpracę z jedną z największych giełd na świecie, no bo widzą tam ogromny pieniądz. Baza klientów jest przeogromna, a co za tym idzie, tak jak mówię, ogromny pieniądz. Informacje z Ukrainy. Narodowy Bank zyskał możliwość emitowania cyfrowej waluty w tym kraju. Prezydent Ukrainy podpisał ustawę, dzięki której Narodowy Bank Ukrainy może emitować C B D C. Jest to istotny krok w drodze do wypuszczenia cyfrowej hrywny. Zgodnie z nową ustawą Narodowy Bank Ukrainy nawiąże współpracę ze startupami specjalizującymi się w usługach finansowych. W momencie, w którym Narodowy Bank Ukrainy zaczyna pracę nad C B D C, ukraiński Monobank stara się wprowadzić opcję kupowania kryptowalut za pomocą kart płatniczych. Także w tym kraju już niedługo obywatele również będą mieli możliwość kupić sobie kryptowaluty w swoim banku. Fajnie. I jedna z ostatnich wiadomości, jaką chcę się z Wami podzielić, jest to możliwość odebrania darmowych Fox od ShapeShift. Link do tej mm, strony zostawię Wam pod tym nagraniem. Możecie sobie sprawdzić tutaj Wasz adres, jeżeli mieliście przykładowo podłączony portfel MetaMask, czy też Trezor, czy też Coinbase Wallet, Ledger lub inne, które widzicie tutaj na tej stronie. Możecie sobie podłączyć i sprawdzić, czy należą Wam się tokeny Fox. Jeżeli używaliście w przeszłości giełdy Uniswap, właśnie podłączając jeden z Waszych portfeli, możecie sobie sprawdzić albo łącząc go tutaj, albo wpisując adres Ethereum portfela, który używaliście właśnie na giełdzie Uniswap i sprawdźcie, czy należą Wam się darmowe Foxy. Odebrać je jest bardzo prosto, nie będziecie mieć z tym problemu. Sprawdźcie, bo może akurat należą Wam się tokeny. Moi znajomi, którzy używali bardzo często giełdy Uniswap, dostali darmowe tokeny Fox, których wartość była kilka stów w dolarach. I już zupełnie na koniec przypominam Wam o nagraniu, w którym pokazuję Wam możliwość odebrania pięćdziesięciu dolarów w tokenie DeFi Chain. Bonus ten jest aktywny do ósmego sierpnia włącznie, a dodatkowo każda osoba, która skomentuje to nagranie, tak, możesz napisać tam, co o tym myślisz lub że skorzystałeś i odebrałeś pięćdziesiąt dolarów właśnie w tym tokenie, ma szansę otrzymać ode mnie dodatkowo dziesięć dolarów i wylosuję trzy osoby spośród wszystkich, które skomentują to nagranie w kolejnym Crypto News dziewiątego sierpnia. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że było ciekawe, że dowiedzieliście się czegoś interesującego. Dziękuję Wam wszystkim za łapki w górę, za komentarze oraz subskrypcje, bo dzięki temu mój kanał może rozwijać się jeszcze szybciej, a my widzimy się w kolejnym nagraniu na moim kanale. Trzymajcie się, hej!